Siemaneczko, z tej strony Miki, witajcie w kolejnym odcinku z Farminga 17. Dzisiaj towarzyszy mi Lufty.
Dzień dobry, witam serdecznie, to ja, cześć, cześć.
Gramy sobie, słuchajcie, na naszej zagranicznej serii i jak widzicie na początek wielka zmiana, mianowicie kamerka jest teraz w ogóle, no w sumie dla was to może różnicy wielkiej nie ma, bo i tak będzie pewnie w lewym rogu i tak, ale dla mnie jest wielka różnica, bo perspektywa się zmieniła, czyli teraz kamerka jest na monitorze na górze, a nie jest z boku. Teraz zmieniłem sobie właśnie sprzęt na Logitecha, żeby nagrywać wszystko ładnie, płynnie, razem z obrazem i tak dalej, więc trochę zmian teraz będzie, żeby to teraz dostroić i tak dalej, dźwięki pozgrywać, wszystko, także uwierzcie mi, że chwilkę mi to zajmie.
User joined your channel.
Fajnie, że mi ktoś wbija, jak zaczynam nagrywać, ale słuchajcie, dopracujemy to myślę w kolejnych odcinkach, żeby to było jak najlepiej. A w dzisiejszym odcinku lecimy sobie tu, proszę was bardzo, z Luftim wywozić gnojowicę oraz orać.
User was moved out of your channel.
No, będziemy dzisiaj orać, tak właśnie ja tu akurat postanowiłem też pogadać TeamSpeaka i chciałem powiedzieć, że ops, ops, cycki, cycki, op, op.
O. O, poczekaj. No. No. Właśnie to samo chciałem powiedzieć. Przepraszam jeszcze ludzie, jak na początku nie będę przyzwyczajony, że kamerka teraz jest na górze, a nie jest tam i czasem się spojrzę tam, będę do kamery chciał powiedzieć, także musicie mi to jeszcze wybaczyć. Lufty, otóż tak, na dzisiaj plan zajęć jest taki, że lecimy gnojowi... Co się śmiejesz?
Myślałem, że ty w warsztat lecisz, no nie?
Nie no, mordy ty.
Mówię, łops, łops.
Napełnię się tylko, pozwolisz, co?
No dobra, no dobra.
Mamy trochę gnojowicy, widzicie, mamy dużo gnojowicy. Udowodniłem pewnej osobie na tym spiku, że da się dodać gnojowicę przez pliki gry. Da się, naprawdę da się.
Da się dodać? Da się dodać.
Tak, a tutaj mi próbowali wmówić, że nie, pliki przez pliki się nie da.
Mówiłem? Mówiłem?
Przepraszam, da się. Da się wszystko.
Ja mówiłem, że się da, ale no, nie wierzyłem.
Tak, przepraszam też, że dzisiaj nie gram na kierownicy jeszcze, ale po prostu powiem wam, że musiałem zrobić małą segregację, jak to brzmi, nie do końca dobrze.
Oj, przepraszam.
Lufty za mną jak ktoś, nie? Musiałem zrobić po prostu mały remament w wejściach USB i tak dalej, pozmieniać po prostu przód, tył, bo naprawdę uwierzcie mi, że żeby was nie skłamać, no ile może mieć komputer USB tutaj, poczekaj.
Tak, ja wiem. Mój ma, zaraz ci powiem.
8,
Ja ci nawet powiem.
no.
2 z przodu trójki, z tyłu 4 razy 3 to jest 6 i dwójek ma
Ty, nie mogę podjechać pod górkę.
12 wejść ma.
To ja mam z przodu, poczekaj, 3 i z tyłu mam, no 12 też już będzie.
Aha.
No to powiem ci, że na tą chwilę mam jedno wolne USB z przodu. No.
To tak, to ja teraz ci powiem właśnie jak ja mam.
No.
Ja mam tak. Z tyłu mam wolnych, czekaj, nie wiem ile mam wolnych, kuźwa. Mikrofon mam tak.
Ja właśnie, kurde, nie mam.
Mikrofon, klawiatura, myszka, kamera.
To jest 4.
No, proszę cię bardzo.
No ale tak, ale no to tyle, mam 4 tylko.
No to ja tak, z tyłu tak, dwa kable od kierownicy, kabel od...
A o kierownicy nie wspomnę. To jest inna sprawa.
Co?
O kierownicy nie wspominam, bo kierownicę do przodu wpinam.
A no widzisz, a ja kierownicę mam z tyłu podpiętą, nie? Bo ja mam cały czas podpiętą w sumie, nie? Do tego tak, dwa od kierownicy, klawiatura, myszka, słuchawki, jeden od monitora, jakiś, nie wiem, jest jeden kabel na USB od monitora, też go tam podpinam czasem.
A no, no. No.
Na stałe on w sumie jest, kamera, mikrofon, no kurde, powiem ci, że na tą chwilę mówię, dostałem jedno USB wolne w sumie.
No. No widzisz, bo u ciebie jest kurna właśnie słuchawki masz USB, a ja mam słuchawki na jacki, no nie?
No ale w sumie nie wiem, mi się wydaje, że na USB jest trochę lepiej, znaczy moje taka sugestia. O Jezu, poczekaj, bo nie mogę podjechać.
Znaczy wiesz, ja ci powiem, bo...
Dobra.
Serio?
Ty no, wiedziałem, że ten Fastrac będzie miał ciężko, ale nawet specjalnie zwiększyłem mu moc. Zobaczcie ludzie, jak Boga kocham, ten Fastrac ma w tym momencie 230 koni, zapotrzebowanie na tą beczkę jest 150 koni, więc on ma dużo koni więcej, no ale po prostu będzie miał ciężko na tej mapie, ale właśnie to się podoba, to jest ta moc właśnie.
To jest ta mapa, to jest ta mapa, to jest ta mapa.
Mordo, a ty będziesz mnie coś holował czy coś, bo tak stanąłeś jak...
Nie, no tak stanąłem, bo to wiesz, nie, w którą stronę chcesz jechać, to nie, to wiesz.
Tak będę jechał, poczekaj.
Ja to może bym z górki o... A, bo to tak jest pole. Uuu.
Czekaj. To rozlewa mi to gnojowi...
No.
O, rozlewa.
Rozlewo, rozlewo.
Jest tutaj ten? Aha, dobra, jest, dobra, to nieważne. Dobra, rozlewam to gnojowicę, rozlewa. Więc taki oto zestaw na dzisiaj, słuchajcie, powiem wam tak, ogólnie ja... Dobra, nie, idzie 16 na godzinę, to dobrze, ale chyba trochę za dużo 16, co? Ja to bym tak, bym stawił tak zdychę na godzinę, to będzie optymalna chyba do rozlewania, ale słuchajcie, ogólnie nie wiem, czy na kanale w 15 nie było jeszcze u mnie, 17 gnojowic na kanale, więc pierwsza taka akcja.
No tak trochę za bardzo, nawet mi się wydaje. Mhm. Nie, nie pamiętam, ja przynajmniej nie pamiętam.
Tak, u Kazia pamiętam kiedyś robiliśmy na dwa zestawy właśnie gnojowice, ale ja jeszcze u siebie nie pamiętam.
Mhm. I obornik chyba jeszcze.
Tak, obornik też był. U mnie obornik będzie pewnie w kolejnym odcinku. A mówię właśnie, no taka akcja w sumie, no nie wiem, jakoś często się nie robi jakoś, nie? Znaczy często, no tak.
Znaczy, gnojowice robisz praktycznie, jak tak, szczerze mówiąc, tak grasz w miarę starasz się realnie grać, no nie? To głównie tak jesień, wiosna, jesień, wiosna, no nie?
Tak, tak.
Przychodzi ta jesień, wiosna, to zawsze wtedy obornik, a najczęściej to się robi tak. O, obornik wywiozę na jesień, a na, dajmy na to, na wiosnę to gnojowice, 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 no i...
No, to się zgadza, ale powiem ci, jakoś ja tak nieczęsto wywoziłem tą gnojowicę, po prostu nie wiem, z czego to wynikało, jakoś tak po prostu zawsze sypałem nawozy, tak? No nie oszukujmy się, a teraz jak jest to trzypunktowy system nawożenia, tak? To można zawsze wywieźć tą gnojowicę i jest to no ciekawsze, wiesz co, przyspieszę sobie o 2 km na godzinę, żeby po prostu dojechać do końca chociaż jedną stronę.
Mhm.
Znaczy ja ci powiem, że akurat jak ja zawsze grałem farminga, czy tam nagrywałem, to zawsze akurat starałem się wykorzystać fakt obornika, no nie?
No.
Bo obornik zawsze mnie cieszył, ten obornik V2.
Mhm.
Nie wiem dlaczego, ale jak widziałeś obornik V2, to zawsze oko cieszyło, człowiek był zadowolony, no i widział jednak ten obornik, a leży na tej glebie, no to o kurde, jest fajnie, tak?
Tak, to się z tym. Mhm. No, to się z tą zgodzę w 100% jak najbardziej. Ale nie zmienia faktu, że jakoś dla mnie właśnie takie to było troszeczkę nie do końca ten, ale no powiem wam, że no trzeba... O, przepraszam.
Nie, wyhamowałem, spokojnie.
Czekaj. Czekaj, czekaj, dobra. Tylko tu nakręcę się, żeby nie zahaczyć tymi. Kurna, masz poczekaj, złożę się, bo przecież zahaczę moim samolotem. Ale ogólnie tak, beczka jest oryginalna i beczka mi się bardzo podoba. Naprawdę, beczka jest dla mnie pener. Śliczna jest.
No, znaczy ta beczka jest fajna, nigdy w życiu nie widziałem właśnie tych takich gumowych, tych lejków takich, no nie, co polewają ci.
Mhm. Nie, no ja to widziałem, jak to tam działa wszystko.
Hmm?
To tak w sumie takie rowki robi, nie? Powiedzmy, coś w tym stylu. Zależy w sumie, to akurat węże są, to rozlewają na wierzchu, ale są takie też z rowkami, jakby talerze chyba one robią rowki i to idzie w glebę. Luty od razu za mną orze z racji tego, że wiadomo, no, że po prostu cenny azot nie może uciekać w powietrze i od razu powinno być to przeorane wszystko. Tak samo właśnie jak czy obornik, czy gnojowica powinien od razu pług za tym jakimś iść, albo talerzówka, żeby to jakoś zmieszać chociaż, nie?
I najlepiej wylewać tak, jak jest mokro, no nie, to im bardziej mokro, tym lepiej, szczerze mówiąc.
No tak, no i od razu mówię, no trzeba to przykryć, więc dlatego Lufty właśnie wykonuje tutaj orkę, słuchajcie. Powiem wam, że co do ubywania tego, to ubywa to całkiem zdrowo, bym powiedział. Całkiem zdrowo, naprawdę. A i tak jest, no.
Ale w realu jeszcze szybciej by ci ubywało, no nie?
No, ja wiem, ale to mówię nawet jak na farminga, a jedziemy w sumie 12 na godzinę, więc to jest dość spore, uważam. Więc no, ciekawie, ciekawie, ciekawie. Są też tu które beczki w sumie, jest ten Zunhammer tu jeszcze i tak dalej, ale jakoś tej beczki nie było wcześniej, a no po prostu zaciekawiły mnie te węże, jak to wygląda tutaj. No i też pojemnościowo jest no taka odpowiednia naszą tutaj gospodarkę, tak? Bo taka no nie za duża, nie za mała, taka no bym czekał w sam raz.
Mhm. Ja bym powiedział, że najbardziej, która beczka w ogóle do Gnojowicy przemawiała zawsze do mnie, to marszalka.
A, no.
Marszalka zawsze strasznie do mnie, kurde, aż piła do mnie w oko i mówi weź mnie, weź mnie, weź mnie, no.
Ale marszalka to była ta mała taka trochę, nie?
Tak, tak, czerwona, tak.
Pierwsza no wystarczyło.
Właśnie ona była mała, ale właśnie bardzo fajnie, czy mi się grało właśnie na zimnej wódce, takiej mapie. Jak niektórzy pamiętają, to zimna wódka, której się nie dało grać na multiplayer.
No to tylko ja kojarzę, ja też kojarzę jak najbardziej. Tak, to było coś takiego właśnie.
Była zimna wódka, ale właśnie mi się tak bardzo, tak przyjemnie, po prostu przyjemnie bardzo mi się grało na tej mapie. I ta marszalka właśnie taki klimat wprowadzała, taki polskości troszeczkę też w jakimś stopniu i tych mniejszych maszyn.
No, a tutaj poczekaj, ja sprawdzę, jakie mam beczki do dyspozycji, bo tak szczerze mówiąc, aż nie ogarniam. Jest ta granta mała, znaczy mała, no w sumie no mała, tak?
Mhm.
No, czyli taka zwyczajna, to jest właśnie nasza joskinka oraz jest ten Zunhammer, który można właśnie zadaptować tutaj z broną z tyłu uprawową, tak? Agregatem uprawowym, tak jakby, czyli doglebowo od razu. No w sumie spoko opcja.
I jest ta największa premium Integral 2 od Venhuisa, ale szczerze jakoś nie bawiłem się tutaj tą beczką, po prostu za wielka jest dla mnie. Ale oczywiście jest ten marszalek, bo faktycznie ten marszal to wygląda jak taka typowa taka beczuszka z takiej polskiej wsi, nie?
Mhm. Taka typowa chojnica, no nie? Taka typowa chojnica, no nie, którą posiadasz od kurna dziadka, pradziadka i przyjeżdżać i wypompować szambo, kuźwa, i na pole cię wywozi, no.
Tak, tak. Chujnica, chujnica po prostu. Ty, nie mogę podjechać pod górkę. Z pustą.
Aha. <laughs> Z pustą, no nie?
Ty, jest gorzej niż z pełną, nie? Ale ogólnie chciałem ci powiedzieć taką sytuację, dobrze, że może Kazio tego nie ogląda. Kiedyś byliśmy u Kazia, słuchaj, no w sumie nie wiem, czy to nie był mój pierwszy nocleg u Kazia, no czyli dawno, bo z Kaziem się trochę już znamy. Kilka nocy spędziliśmy, wiadomo, ja u niego, on u mnie i tak dalej, itp. Itd. I kiedyś pamiętam właśnie, to musiało być jakiś pierwszy nasz wyjazd, bo Kazio nas, wiesz, oprowadzał swoje gospodarstwo, tam pokazywał, że tutaj mam jałóweczki, tutaj mam tam takie duperelki, nie? I właśnie beczka, nie?
Mhm.
No i on ma oczywiście Polmota, tak? No i co pisze?
Mhm.
No hojnia, tak? No to powiem ci, że normalnie całe tam, chyba wtedy 2 dni byliśmy, jak się nie mylę, całe 2 dni miałem taką ochotę, żeby wstać i tak flamastrem takiego U tam narysować, wiesz, taką kreskę, nie?
Mhm. Chujnia, no nie?
Ale tak potem mówię, kurczę, no tak, no wiesz, no pierwszy nocleg coś tak odpierdzielić, ale spokojnie, Kaziu, jeżeli to oglądasz, to wiedz, że kiedyś na pewno będziesz miał chujnię na podwórku.
<laughs> No.
Naprawdę. To przebije belki Matiego.
Ale powiem wam naprawdę, to jest takie, tak się człowiek śmieje się, ale to właśnie taka chojnia cała, no to no daje klimat, no nie?
No.
I nawet jakbyś chujnia napisał, to i tak by się śmiał i cieszył i w ogóle. I zawsze ich pamiętam, że to jest chujnia do rozlewania gnoju, no nie?
No otóż to ale bansuje ta beczka, ty.
Tam gnojowicy.
Bansuj, bansuj, mała.
<laughs> Bo. Kręć cyckami, kręć cyckami.
Bansuj, suko. Ojejku. Ale ogólnie tak, jakby ktoś nie wiedział, bo powiedziałem, że nawet przebije belki Matiego, bo ogólnie, nie wiem, Ludki słyszałeś o tych belkach, nie? Co Mati...
Ja i tak oglądałem ten film, tak, pamiętam z tej akcji.
Tak. To takim dużym...
To już wtedy się znaliśmy, tak.
Tak? Tak, ale no wiesz, może akurat nie było tam opowiadane, nie? Więc tak w dużym skrócie powiem tyle, że Kaziu miał belki sianokiszonki ustawiane wzdłuż drogi ruchliwej, a Mati tutaj zadymiarz, z którym też to nagrywamy, pozdrawiam serdecznie, był na tyle genialny, że wziął czerwony flamaster i narysował takie na każdej belce takie genitalia męskiego po prostu osobnika, tak? No więc
Czyli tak zwane po polsku pytongi.
dokładnie, naprawdę wyglądało to bardzo komicznie, jak się z Kazia pół wioski śmiało. Ale więcej o tym to musicie pytać Kazia, myślę, że wam opowie o tym, bo do tej pory ma ubaw i łzy w oczach, jak go wyśmiewają dzieci, że ma chujowe belki, za przeproszeniem.
<laughs> No ale mimo wszystko, no fajna sprawa, że kurde, tak ktoś fajnie tak komicznie podszedł do tego, no nie, że człowiek jednak tak, nawet w rolnictwie można znaleźć takie fajne, śmieszne sytuacje, gdzie się pośmieje, pogada jeszcze komuś nawpierdziela, kuźwa tam, ty kuźwa ciulu taki, nie taki, to nie?
Ale to oczywiście tak nie. Nie, no tak. <laughs> Ja tak chciałem dodać taką małą tutaj jeszcze rzecz, że Ten rząd belek Kaziu spadł dwa razy szybciej, bo dał podwójną dawkę po prostu żywieniową, żeby jak najszybciej te belki spaść. <laughs> Więc powiem wam, że przyrost mleczny był plus 5000 wydajności w górę, nie? Więc powiem wam, że jest progres. W sumie wyszło na dobre. Ale się rozpędziłem, kopię z tej górki. Normalnie latam tutaj, ale mówię, jak zwolnię, to znowu nie będę mógł podjechać.
Jak zwolnię, to już się zatrzymam, no nie?
Ło! Dokładnie, a tak to się rozpędziłem, to chociaż jako tako mi się udało. O, ale chyba nawet się wyrobiłem w sumie, żebyś tutaj...
No idealnie nawet, tak, tak. Bo ja to też się nie spieszyłem, starałem się, wiesz, tam w miarę ogarnąć.
To dobrze, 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 właśnie, bardzo dobrze, bardzo dobrze, słuchaj. Bardzo dobrze, tak żebyśmy się jako tako, no wiadomo, też wyrabiali, bo pole, słuchajcie, nowe pole to jest ogólnie 18, jak się nie mylę.
Tak.
Pierwszy raz na odcinku, zakupiony dopiero niedawno, więc idzie właśnie gnojowica, orka. I co tu będzie dalej, to się okaże, zobaczymy. Właśnie teraz będziemy w kolejnych odcinkach starali się bardziej przemieszczać w głąb mapy, bo tak naprawdę wszystkie odcinki były tu wokół gospodarki robione na polach. A mapa naprawdę ma, uważam, dość duży potencjał, zresztą zaraz tu patrzcie, no jest trochę tych pól i będziemy się trochę właśnie posuwać tam w stronę 30 pól, jakieś tam akcje wymyśleć, ale to wszystko właśnie niebawem, bo myślę, że ta seria się trochę pociągnie, gdyż po prostu mi się nawet przyjemnie gra w sumie, tak jest.
Znaczy mapa jest przyjemna i zróżnicowana, no nie? Te górki i pagórki to też i zwalnia ten ciągnik i tak, no oddziałuje inaczej, no nie na teren tam.
No, no. No cieszy oko, no cieszy, cieszy, powiem ci oko.
No cieszy, znaczy tak najbardziej cieszyło oko, jakbym jechał teraz właśnie ciągnik numer Ursus C 360 i orałbym trzyskibowym pługiem i tak bym tu wpadał na tym modzie orki.
<laughs>
No. Wtedy mnie oko tak cię strasznie cieszyło.
No powiem ci, że na pewno masz tu rację. Przepraszam, późna godzina znowu.
Oho, oho, chyba ktoś tu przejął schedę polówki.
Nie, no późna nie, bo 9:00. Tak, ale nie, chciałem zaznaczyć, że właśnie taka akcja ostatnio była, podorywka na dwa Ursusy, więc zapraszam na odcinek wcześniej, tam skaczemy się sobie tak, gazowaliśmy 60 i 85. O, lufty.
Czyli była tak zwana, jak to zawsze Miki mówi, podryweczka jak malinóweczka. <laughs> Tak, tak, tak. Mhm. Za dwa przejazdy. Świetnie, świetnie wręcz. O, no strasznie właśnie. <laughs> Inaczej ja wam też powiem, że po prostu coś takiego, że człowiek w jakimś stopniu, no w takich godzinach, to ja na przykład teraz jest, my nagrywamy na pewno, znaczy nie wiem, czy akurat Miki, znaczy Miki ma i tak włączony prawdopodobnie chudy, czyli widzi, która jest godzina, a więc mamy 21 godzinę, no nie, to pracując tak jak ja pracuję, że codziennie praktycznie wstaję o godzinie 5, to przychodzi taki ciężki okres, no nie, 21 to jest właśnie taki okres, kiedy ja bym najchętniej już, wiesz, położył się, zakrył się, kuźwa, kołdrą po same, kuźwa, szyję i Lufty idzie spać, no nie, i Luftiego nie ma.
Tak.
Ale przychodzi 22, Lufty zaczyna poczuć moc, no nie, i o! <laughs>
Like,
No nie, nie chce się spać.
no.
A potem najgorsza, godzina 5, budzik dzwoni, a ty nie, jeszcze 5 minut, nie wstaję, pierdzielę.
Chciałem tutaj zaznaczyć właśnie dwie sprawy, wyróżnić na dwie sprawy, to bo jedna sprawa jest taka, ja tak mam, że na przykład po weekendzie, albo po jakiejś dłuższej przerwie wolnego, jak chodzę spać później, załóżmy 12 albo 1, to potem jak mam się znowu przyzwyczaić, żeby chodzić wcześniej, to nie mogę, za cholerę, muszę stopniowo się przyzwyczajać, ale potem znowu jest weekend i znowu chodzę późno spać, więc tak naprawdę się nie opłaca, tak? Ale właśnie zobaczyłem, jak ty mówisz, że jak przeżyję już tą 22, 23, to potem jest fajnie, ale potem rano to nie jest fajnie.
To już nie jest fajnie, no tak.
Jeszcze mój kochany tatuś, jakby słuchał, to by było fajnie, zmienił budzik w telefonie i taką syrenę ostatnio tak śpię, śpię, śpię. I nagle chłopie, jak nie wrzaśnie, jak nie trzaśnie, normalnie mówię, Matko Boska, stodoła się pali chyba, nie? Już kluczyki od MF biorę, już wyprowadzać chcę, a to budzik normalnie takie uuuu, jakby się jałówka cieliła, nie? No chłopie, ja po prostu pierwszego, wiesz, poranka ostatnio, nie? Ja nie wiedziałem, co się dzieje dookoła. Ja normalnie, wiesz, budzę się, zerwałem się z łóżka, a ja wiesz, no rano to ciemno za oknami, nie? Mówię, środek nocy, mówię, no coś się stało, no mówię, może jakaś bomba, jakaś wojna, no nie wiadomo, taki alarm centralnie, tak coś mordy darło, nie?
No.
Ale mówię, no kurde, patrzę, a to telefon, nie?
<laughs>
Chłopie,
Fake niezły, no nie?
powiem ci, że po prostu nie, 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 a najgorsze było uczucie, kiedyś właśnie pamiętam, jak Adam, no, Adama brat w sumie, miał budzik, tfu, miał dzwonek telefonu, nie? Taki jak ja miałem budzik na telefonie, nie?
Mhm.
Chłopie, nawet nie masz pojęcia, ile razy ja klnąłem Adama, żeby zmienił ten budzik, ten dzwonek w telefonie, nie? Co słyszałem tylko ten dzwonek, to aż mi się normalnie ciarki przechodziły.
<laughs> Nie wstawać rano. <laughs>
No chłopie, brr, wstawanie rano to jest najgorsze, ale takie jeszcze nie wiem, Ludzki, czy też tak masz, czy tylko ja tak mam, ale załóżmy tak, wstajesz do tej roboty, nie? I ci się nie chce, nie chce się wstać, tak perfidnie, nie?
Mhm. No.
Ale kiedy wiesz, że masz wolne, to wstaniesz rano i się nie wyśpisz.
Znaczy, ja ci powiem, że ja mam coś takiego, że jak właśnie wstaję i tak, że mi się naprawdę nie chce, no nie? To sobie myślę tak.
No.
Kuźwa, może jednak nie pójdę do pracy, no nie? Mówię, pierdziele, nie pójdę do pracy, no nie? Ale potem mówię, kuźwa, dopiero umowę na próbę, kuźwa, pierdziele, idę do roboty, nie ma, nie wyrzucą mnie za darmo, nie ma tak dobrze.
A powiem ci, ja to zawsze... Ale kiedyś zauważyłem taką dziwną sprawę w sumie, bo słuchaj, patrz, była sytuacja, że no, jak to się nazywa? No wstali rano, jak zwykle zarąbany, nie?
Mhm.
Bansuj, bansuj, bansuj. No i mówię, no tak kurczę, spać mi się chce, nie? A mówię, ale bym do szkoły nie poszedł, to bym se pospał, nie? No i któregoś razu mówię, dobra, to nie idę, się wyśpię w końcu, nie?
Mhm.
No i wiesz, zostałem w domu, słuchaj, nie? I jak myślisz, wyspałem się czy nie?
Nie wyspałem się, bo wstaję pewnie, kuźwa, nie.
Za pół godziny wstałem, na kompa przyszedłem.
No i na kompie siedziałeś i nie miałeś co robić, bo nikogo nie było.
I po... Dokładnie. I od tamtej pory stwierdzam, że po prostu takie coś nie działa, że da się wyspać w czasie tygodnia szkolnego.
Nie da rady. Najlepiej się wysypia człowiek, kiedy ma, przepraszam, że tak powiem, urlop.
Tak.
Urlop jak się ma, to się najlepiej wysypia, wtedy kurwa nic nikogo nie obchodzi, kuźwa, idzie spać kiedy chcesz, wstajesz kiedy chcesz i masz w duszy wszystko. No chyba, że ma coś do zrobienia, no to wtedy wcześniej wstajesz, no.
Chcę zaznaczyć, że wyspać się można jeszcze w czasie jednym okresu, podczas jednego okresu życia, o tak, będzie ładnie, ładnie powiedziane.
Tak, po śmierci.
To też, ale podczas choroby. Ja na przykład jak jestem chory, tylko tak naprawdę poważnie, że tam jakąś anginę mam czy coś, to normalnie mogę w łóżku cały dzień przeleżeć, nie?
Mhm.
Jak tak, to normalnie, no kurczę, no jednak cały czas by tutaj wypadało jakiś odcinek, nagrać coś to poogarniać, tak dalej, farmingi, te sprawy. Tak normalnie jak jestem chory, to mogę spać, spać, spać i spać, nie?
No to ja właśnie akurat przychodzi na mnie okres, że jestem chory, jeden dzień poleżę ci w łóżku, tak się wykuruję, no nie? A potem to już mnie kurwica bierze, jak przepraszam, że tak powiem, przepraszam, że widzowie to słuchają, ty ci młodsi, ale kurwica mnie bierze i pierdzielę, nie będę leżał w łóżku i na komputer.
Mhm. No. <laughs>
Pierdzielę, mówię, coś się dzieje, mówię, ile można siedzieć w tym łóżku?
To jest prawda.
No i ile można?
Raz pamiętam, tyle przeleżałem, że aż mnie kości bolały i spać nie mogłem. Boże, tak mnie łupało w kości. No cały dzień pamiętam leżałem, albo ze 2 dni nawet w łóżku. Nie wstawałem praktycznie wcale. Kurczę, no potem normalnie chłopie musiałem nad kompem tyle nadrobić. No bo nie mogłem się położyć, bo nie mogłem spać. No tak mnie coś jak nie strzyknie, jak nie walnie, łobo dubu i normalnie tłukło.
O, i całą noc tłukło, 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 tłukło.
Tłukło, tłukło. No co zrobisz? No tłukło, no. Ops, cofnę.
No ale takie były czasy, takie były czasy i tak człowiek, każdy organizm, szczerze mówiąc, takiej choroby znosi inaczej, bo ja znam ludzi, którzy na przykład jak są chorzy, to oni potrzebują jak najwięcej pracy, no nie, żeby to wypocić, wymęczyć, wymęczyć i wtedy dopiero, wiesz, czują się tacy odświeżeni, nie wiem, czyści czy...
Mhm. O, to bym powiedział na kaca bardziej, ale na chorobę to nie wiem, nie wiem, nie próbowałem jeszcze.
Na kaca najlepszy jest clean, polecam.
Co?
Na kaca najlepszy jest clean.
Clean?
Czym się zatrułeś, tym się lecz.
A, no to też racja, ale powiem ci, że na przykład ładowanie zboża na przyczepy też jest bardzo dobrym środkiem przeciw kacowi, tak? Skutkom kaca.
Nie wiem, ja pamiętam, jak byłem u mojej dziewczyny, no nie, ze szwagrami i no dzień wcześniej żeśmy no, dosyć ostro pochlali.
Mhm. No, wiadomo, tak.
No to pamiętam, że wtedy nikt nie miał siły szorować łopatą, to pojechaliśmy po żmijkę. <laughs>
Ale do tej żmijki i tak, i tak trzeba nagarnąć, mordo.
No ale wiesz, to tam akurat było tak zrobione, że miałeś z tyłu wycięte w burcie, miałeś miejsce, no nie?
Mhm.
Masz tam wycięty taki słój.
No tak, no syp taki, no.
No tak, syp, no nie i wiesz, taśmę puszczałeś, taśma ci pchała przez ten syp i... <laughs> Dziękuję.
Polska myśl techniczna.
A ty se stałeś i piłeś zimne piwo i nigdy więcej, nigdy.
W ogóle co fajnego zauważyłem, że z tyłu jest ta rurka z tą gnojowicą i ona tak fajnie ubywa, jak ubywa na gnojowicy. W sumie spoko opcja.
Tak, bo to masz tam taki miernik, no nie?
Tak, no tak no mieli, dokładnie. No w sumie to w 15 też chyba to było coś podobnego, ale spoko.
Tak, ale w modyfikacjach to było, w modyfikacjach, bo w tej podstawowej to nie było.
Tak, tak, tak. No tu widzicie, gdzie po lewej stronie nawet ona tak porusza się jakby na tych drganiach, więc w sumie też spoko, tak faluje wręcz, więc jak najbardziej też, no spoko, spoko w sumie opcja. Beczka mówię, jak najbardziej na plus, aczkolwiek powiem Ci, że taka drobna animacja wylewania spod tych węży też by się przydała. Taka drobna, tylko delikatna. Że coś tam się leje.
No ale tak, bo te węże chyba idą ogólnie po ściernisku, no nie? To jak masz ściernisko, to one po ściernisku tak jakby latają, to powinno być coś takiego.
Tak, tak. I tym bardziej, że one są, oddziaływują na teren, czyli górka to jest podnoszą, dołek zapadają, to by spoko naprawdę wyglądało, jakby one tak troszeczkę tak bardziej to oddziaływały właśnie z tym terenem.
Lepszą animację by miały, po prostu lepsze animacje.
Tak, takie nawet zwykłe coś, że to po prostu se leci, tak?
Mhm.
No, ciekawe by to było, ciekawe, nie powiem, ale no wiadomo, nie można mieć wszystkiego i tak dobrze, że mamy to, co mamy.
No i tak właśnie, tak jak na przykład niektórzy, czy tam moi widzowie zauważyli, czy też twoi, czytałem, że fajnie jakby była różna animacja gleby, no nie? Przy na przykład talerzowaniu, czy przy agregatowaniu, to jeszcze by było jeszcze lepiej, a jakby już była inna animacja gleby przy rozrywaniu gnojowicy, a przy na przykład oborniku, czy po prostu nie byłaby tak jak na przykład teraz mamy tam, że ktoś nasikał trochę i no, mokra jest, tylko po prostu byłaby, że na przykład widzisz, że tu leży gnojowica, bo ogólnie jak gnojowicę rozlewasz, to nie wiem, czy jakoś tam widzisz, że ta gnojowica leży.
Mhm. Właśnie. Tak. Znaczy powiem ci, że ja uważam, że rozlewanie gnojowicy powinno wyglądać w farmingu tak, jak czasem masz na mapach takie kałuże na drogach, tak? Tak delikatnie coś się błyszczy.
No, no.
Powinno być takie kałuże się robić, powiedzmy, coś w tym stylu. No bo jednak jak trochę tego dasz siurniesz, jeszcze jak tam jest ten, mokrawo, no to tak zostaje taka łuna delikatna takie, nie?
No tak, tak, tak.
Nie wiem, czy na tej mapie to jest, ale czasem właśnie na takich drogach można spotkać takie delikatne jakby kałuże. Wiadomo, że to w mniejszej skali, tak?
Hmm?
W mniejszym stopniu, ale mi się wydaje, że gnojowica w takim stylu ukazania byłaby nawet spoko w sumie, więc no...
No na pewno nie taka jak kuna obornik rozlewasz, tylko znaczy obornik rozrzucasz tylko pod innym kolorem, bo to na przykład jest dla mnie śmieszne, no nie?
No nie, nie, nie.
Bo to troszkę tak śmiesznie wygląda.
Tak, no w ogóle śmieszne to jest, że jak ty mówiłeś, że nie potrafią zrobić tekstury agregatowania, talerzowania oddzielnych, a tak naprawdę tylko tekstura jedna dodatkowa, tak?
No dokładnie, dokładnie. Kolejna tekstura dodatkowo i dzięki temu mają już większą rzeszę fanów, którzy kurna grają realniej bardziej, no i im się to bardziej jeszcze podoba, no nie?
No tak. Ale dokładnie, ale o tym, jaki jest farming, to już trochę dyskutowaliśmy i na pewno jeszcze nie raz będziemy poruszać ten temat. Ale w tym odcinku to by było na tyle, ludziska. Ja wam dziękuję za uwagę. Do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, na razie, cześć.
No siemaneczko, cześć.